Jakub był kierowcą autobusu z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem. Zawsze wolał jeździć nocą. Drogi były spokojniejsze, a podróże bardziej relaksujące. Tego wieczoru liczba pasażerów była mniejsza niż zwykle, co nie uważał za coś złego. W końcu spokojniejsza podróż zawsze była mile widziana. Wszystko szło dobrze, aż zatrzymał się na pustym przystanku. Tam do autobusu wsiadł mężczyzna. Pasażer, około czterdziestoletni, miał na sobie eleganckie ubrania, jakby wybierał się na formalne wydarzenie. Gdy przeszedł przez bramkę, przywitał Jakuba dziwnym uśmiechem, który sprawił, że kierowca poczuł się nieswojo. Próbując być uprzejmym, Jakub odpowiedział, choć z pewnym niepokojem, a mężczyzna udał się na tył autobusu i usiadł w ciszy. Coś w zachowaniu tego pasażera wydawało się nie w porządku, ale Jakub starał się zignorować niepokojące uczucie i skupił wzrok na drodze. Podróż była długa, a zmęczenie zaczynało się kumulować. Jednak niepokojący uśmiech mężczyzny nie wychodził mu z głowy. W pewnym momencie rozproszony spojrzał w lusterko wsteczne, żeby sprawdzić pasażerów. Ku jego zaskoczeniu dziwny mężczyzna nie siedział już na swoim miejscu. Jakub pomyślał, że mężczyzna mógł zmienić miejsce, ale po sprawdzeniu wszystkich siedzeń nie znalazł go nigdzie. Autobus nie zatrzymał się od momentu, gdy mężczyzna wsiadł, więc jego nieobecność była niewytłumaczalna. Dreszcz przeszedł mu po plecach, ale starał się zachować spokój, ponownie skupiając się na jeździe. Wielokrotnie zerkał w lusterko, oczekując, że zobaczy cokolwiek, jakiś znak zaginionego pasażera. Ale nic. Noc zakończyła się niepokojąco. Gdy Jakub zaparkował autobus w zajezdni, wciąż myślał o tym, co się wydarzyło. Bez żadnego logicznego wytłumaczenia tego zniknięcia wrócił do domu, próbując zapomnieć o całej sytuacji i odpocząć przed kolejnym dniem pracy. Następnej nocy wszystko wydawało się normalne. Jakub rozpoczął swoją nocną trasę z niewielką liczbą pasażerów i spokojną drogą. Wszystko szło dobrze, aż zatrzymał się na tym samym pustym przystanku, co poprzedniej nocy. Ku jego zdziwieniu tam był ten sam mężczyzna, te same ubrania, ten sam niepokojący uśmiech. Pasażer wsiadł do autobusu i przywitał go dokładnie w ten sam sposób.
Jakub starał się zachować spokój, choć jego dyskomfort był oczywisty. Mężczyzna udał się prosto na tył autobusu jak poprzedniej nocy i usiadł. To nie miało sensu, a Jakub wiedział, że nie wyobraża sobie rzeczy. Doskonale pamiętał, co wydarzyło się poprzedniej nocy. Próbując skupić się na drodze, Jakub czuł, jak napięcie rośnie z każdym kilometrem. Od czasu do czasu zerkał w lusterko, by obserwować tajemniczego pasażera, oczekując, że znowu zniknie. Ale tym razem mężczyzna pozostał na swoim miejscu, nieruchomy, patrząc przez okno. Dyskomfort narastał z każdą chwilą, a Jakub nie wiedział, czego się spodziewać. Nagle mężczyzna wstał i zaczął iść w kierunku przodu autobusu. Ich spojrzenia spotkały się w lusterku, a wzrok pasażera był o wiele bardziej intensywny i niepokojący niż wcześniej. Jakub próbował zachować spokój i kontynuować jazdę, ale nie mógł oderwać wzroku od mężczyzny. Sytuacja stała się jeszcze dziwniejsza, gdy zauważył coś niewytłumaczalnego. Oczy pasażera zmieniły kolor, stając się całkowicie czarne. Dreszcz przeszedł przez ciało Jakuba, ale jechał dalej, skupiając się na drodze. Wtedy nagle mężczyzna po prostu zniknął. Bez żadnego ruchu, bez otwierania drzwi, ani przemieszczenia się gdziekolwiek, po prostu zniknął. Jakub ponownie spojrzał w lusterko, ale nie było po nim śladu. Zdezorientowany i oszołomiony, Jakub zakończył swoją zmianę tej nocy i poszedł do przyjaciela, który pracował w firmie jako ochroniarz. Musiał zobaczyć nagrania z kamer, spróbować zrozumieć, co się stało. Kiedy obejrzeli nagrania, szok był jeszcze większy. Na filmie nie było żadnego śladu pasażera. Wyglądało to tak, jakby Jakub rozmawiał sam ze sobą, otwierał drzwi i witał pustkę. Kierowca był oszołomiony. Był pewny, że widział tego mężczyznę, wiedział, że wsiadł do autobusu i usiadł z tyłu. Ale na nagraniach nic nie było widać. To odkrycie głęboko nim wstrząsnęło. Po tym incydencie Jakub nigdy nie był już taki sam. W swoich wielu latach pracy jako kierowca nigdy nie przeżył czegoś tak przerażającego. Całkowicie zaniepokojony postanowił poprosić o przeniesienie na dzienną trasę z większą liczbą pasażerów i ciągłym ruchem. Firma spełniła jego prośbę, a on zaczął jeździć na miejskiej linii, bardziej ruchliwej i jak dla niego bezpieczniejszej. Mimo zmiany rutyny Jakub nigdy nie zapomniał, co się wydarzyło. Nie opowiedział o tym incydencie innym kolegom, obawiając się, że zwątpią w jego zdrowie psychiczne. Tylko jego przyjaciel z ochrony znał szczegóły i żaden z nich nigdy nie znalazł wyjaśnienia. Mimo że czuł się bezpieczniejszy na nowej trasie, tajemnica tamtej nocy nie opuszczała jego myśli, a on miał nadzieję, że nigdy więcej nie będzie musiał przeżywać czegoś podobnego.
Filipe, nowo zatrudniony kierowca autobusu, pracował w nowej pracy zaledwie od kilku miesięcy. Był odpowiedzialny za długie podróże między odległymi miastami, a jego partnerem na trasie był Mateusz, z którym zmieniał się za kierownicą, aby obaj mogli odpoczywać podczas podróży. Podczas jednej z takich podróży wyruszyli z Warszawy do Lizbony, co zajmowało od dwóch do trzech dni. Autobus był nowoczesny, z rozkładanymi fotelami, klimatyzacją i czystymi toaletami, co zapewniało pasażerom komfort. Podróż rozpoczęła się po zmroku z Mateuszem za kierownicą, podczas gdy Filipe odpoczywał w kabinie przeznaczonej dla kierowców. Wszystko przebiegało spokojnie, z przystankami na strategicznych miejscach, aby pasażerowie mogli rozprostować nogi, skorzystać z toalety lub kupić przekąski. Silnik mruczał cicho, a stały dźwięk drogi towarzyszył spokojnej podróży. Drugiego dnia nadszedł czas, aby Filipe przejął kierownicę. Mateusz odpoczywał w kabinie, podczas gdy Filipe prowadził po opustoszałej drodze. Cisza wokół tworzyła niemal melancholijną atmosferę z niewieloma światłami na trasie i przeważającym poczuciem izolacji. Filipe starał się pozostać skupiony, zachowując uwagę na drodze, aż nagle wydarzyło się coś dziwnego. Dźwięk silnika i kół na asfalcie zaczął zanikać, jakby został pochłonięty przez pustkę. Początkowo myślał, że to może być problem techniczny, ale wkrótce zdał sobie sprawę, że cisza była absolutna, jakby dźwięk całkowicie zniknął z otoczenia. Zaniepokojony spojrzał w lusterko wsteczne, aby sprawdzić, czy pasażerowie coś zauważyli, ale wszyscy wydawali się nieświadomi, niektórzy spali, inni byli rozproszeni. Nagle dotarła do niego nowa sensacja. Zaczął słyszeć odległe śmiechy, które odbijały się echem wokół autobusu. Dźwięk zdawał się dochodzić ze wszystkich stron, mimo że droga była pusta. Te śmiechy brzmiące jak dziecięce miały w sobie coś niepokojącego. Filipe czuł, jak jego dyskomfort rośnie, gdy dźwięk stawał się coraz wyraźniejszy. Otoczenie, które wcześniej było spokojne, teraz było owiane niemal namacalnym napięciem. Śmiechy trwały, nasilając jego niepokój. Starał się skupić na prowadzeniu, ale uczucie, że jest obserwowany, było nie do odparcia. Mroczny, zniekształcony dźwięk śmiechu utrzymywał się, aż jedna z tych śmiechów zabrzmiała bliżej, jakby była wewnątrz autobusu. Filipe przełknął ślinę i szybko spojrzał w lusterko. Za sobą, na jednym z foteli, zobaczył coś, czego nigdy nie zapomni. Dziecko o bladej skórze i zapadniętych, niemal czarnych oczach.
Uśmiechało się przerażająco, ukazując ostre zęby, a jego śmiech brzmiał jak echo wewnątrz głowy Filipa. Przerażenie niemal sprawiło, że stracił panowanie nad kierownicą. Drżąc, na chwilę odwrócił wzrok, próbując się opanować. Gdy ponownie spojrzał w lusterko, dziecko zniknęło. Nie było śladu jego obecności, jakby nigdy tam nie było. Filipe zastanawiał się, czy to wszystko sobie wyobraził, ale strach, który odczuwał, był realny. Wiedział, co widział. Wciąż roztrzęsiony, kontynuował jazdę ostrożnie, z niecierpliwością oczekując na kolejny przystanek. Po kilku minutach dźwięk silnika i kół powrócił, jakby normalność została przywrócona. Napięcie w powietrzu wydawało się zniknąć, ale Filipe był daleki od spokoju. Kiedy dotarł do następnego przystanku, poprosił Mateusza, by przejął kierownicę. Kiedy Mateusz przygotowywał się do jazdy, Filipe opowiedział mu, co się wydarzyło. Mówił o niepokojącej ciszy, śmiechach, które odbijały się echem po drodze i o pojawieniu się przerażającego dziecka. Ku jego zaskoczeniu Mateusz nie wydawał się zaniepokojony. Słuchał uważnie, ale z wyrazem spokoju, niemal rezygnacji. To nie jest tak rzadkie, jak myślisz, powiedział Mateusz. Wielu kierowców ma podobne historie, dziwne spotkania, tajemnicze wizje. To prawie tradycja w nocnych podróżach, zwłaszcza na takich odizolowanych drogach jak ta. Słowa Mateusza przyniosły Filipe pewną ulgę. Świadomość, że nie był jedynym, który doświadczył czegoś niewytłumaczalnego, pomogła mu się trochę uspokoić. Mateusz zaoferował, że poprowadzi dalej, na co Filipe się zgodził, idąc do kabiny, by odpocząć. Wciąż wstrząśnięty próbował się zrelaksować, ale obrazy dziecka i śmiechy wciąż odbijały się echem w jego umyśle. Na szczęście reszta podróży przebiegła bez dalszych incydentów. Mateusz prowadził spokojnie, a kiedy Filipe ponownie przejął kierownicę, droga była już cicha i spokojna. Dotarli do celu bez problemów, ale doświadczenie tamtej nocy pozostało w pamięci Filipa. Kiedy później rozmawiał z innymi kierowcami, usłyszał podobne relacje. Historie o tajemniczych spotkaniach i niewytłumaczalnych zjawiskach na nocnych drogach wydawały się być częścią życia tych, którzy spędzają wiele czasu za kierownicą na długich trasach. Choć to doświadczenie było przerażające, Filipe nauczył się akceptować, że pewnych tajemnic dróg nigdy nie da się wyjaśnić. I tak kontynuował swoją pracę, zawsze czujny, ale świadomy, że drogi kryją w sobie sekrety, na które nie każdy jest gotowy stawić czoła.